Leo Messi poznał żonę, gdy miał pięć lat. Dziś i Antonella Roccuzzo wychowują razem troje dzieci, zdjęcia. Tegoroczne Mistrzostwa Świata w piłce nożnej już za nami, a na podium stanęła reprezentacja Argentyny z Leo Messim na czele. Emocji w finałowym meczu oczywiście nie brakowało, a wyczyny zawodników obu drużyn oklaskiwali z trybun ich bliscy. Na Messiego z utęsknieniem wyczekiwała ukochana żona i gromadka pociech, co uwieczniono w licznych relacjach. Antonella Roccuzzo, trzydziestoczteroletnia modelka i wieloletnia sympatia Leo Messiego, jest rok młodsza od swojego ukochanego. Przyszli małżonkowie poznali się dzięki jej kuzynowi, który był jego przyjacielem. A wszystko przy okazji turnieju piłkarskiego rozgrywanego w okolicach Rosario. Gdy zobaczyli się pierwszy raz, Messi miał pięć lat, a ich drogi przecięły się ponownie w dwa tysiące ósmym roku. Gdy między nimi w końcu zaiskrzyło. Długo jednak nie komentowali sprawy w mediach. W pewnym momencie Messi przestał ukrywać, że połączyło ich głębsze uczucie, które trwa zresztą do dziś. Prywatnie Antonella jest córką biznesmena Josa Roccuzzo i gospodyni domowej Patrycji Blanco. A rodzice dzielili czas między nią i pozostałe dwie córki, Paulę i Carlę. Przyszła ukochana Messiego studiowała dietetykę i pracowała jako modelka. Jednak to dopiero związek ze światowej sławy piłkarzem dał jej rozgłos. Lionel Messi i Antonella Roccuzzo zaręczyli się w dwa tysiące dziesiątym roku, jednak nie robili z tego faktu medialnego wydarzenia. Z racji niechęci do dzielenia się prywatnością wielokrotnie pojawiały się pogłoski o ich rozstaniu. Jednak nie mogły być one dalsze od prawdy. W dwa tysiące dwunastym roku na świat przyszedł ich pierwszy syn, Thiago, a trzy lata później przywitali w rodzinie małego Mateo. W dwa tysiące osiemnastym roku zostali rodzicami po raz trzeci, a do starszych braci dołączył Ciro. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Dziś synowie kibicują tacie na trybunach wraz ze znaną mamą, a ich zdjęcia można bez problemu znaleźć na instagramowym profilu Antonelli. Zanim jednak Roccuzzo doczekała się trzeciego dziecka, ona i Messi w końcu powiedzieli sobie tak podczas wystawnej uroczystości w rodzinnych stronach. Pod koniec czerwca dwa tysiące siedemnastego roku do Rosario zjechał tłum znanych osobistości, w tym M. Inny czy Gerard Piqué z ówczesną partnerką Shakirą. Messi niezwykle rzadko wspomina o życiu prywatnym, chcąc oddzielić sytuację osobistą od kariery piłkarskiej. Jednak w dwa tysiące dziewiętnastym roku zdobył się na wyznania w rozmowie z Marcą. Wówczas nie szczędził ukochanej komplementów. Podziwiam ją za wszystko. Ma wiele dobrych cech, doskonale radzi sobie na co dzień. Uwielbiam jej osobowość i to, że zawsze trzyma dobry nastrój. Zawsze jestem godny podziwu temu, Jak stawia czoła problemom. Jest osobą bardzo inteligentną, świetną we wszystkich aspektach życia, chwalił. Zobaczcie, jak prezentuje się familia Messiego w komplecie. Rodzina jak z obrazka?